Dobra, kurwa, lecimy temacik, nie? Pyk. Dowiedz się więcej. Dzień dobry. Jestem Tesla X, robot Elona Muska. <laughs> Wirtualny przewodnik, bla bla, kurwa, bla, nie chce mi się tego czytać. E, dobra, masz plany lub pragnienia, których realizacja wymaga dużych nakładów finansowych. Tak, jest. Jaka część twojej pensji jest potrzebna do spełnienia twojego pragnienia planu? Hmm. No kurwa, ponad dziesięć. <laughs> Według statystyk osiemdziesiąt dziewięć procent naszych użytkowników realizuje plany w mniej niż jeden rok. Niezależnie od tego, czy jest to dom, samochód, czy coś innego. E, kupię nieruchomość, spłacę długi, inne, kupię transport osobisty. Tak, kupię sobie nową S-klasę i dam kurwie miodu. <clears throat> dziewiętnaście procent użytkowników swojego regionu odpowiedziało w ten sam sposób. Przejdźmy do następnego pytania. Czy rozumiesz handel na rynkach światowych? Hmm, nie, nie rozumiem, tak jestem profesjonalistą, dużo o tym wiem, ale nie praktykowałem łamem handlu. No, rozsądnie się wydaje, dobra. Hmm, myślę, że będziesz potrzebował asystenta, ja twój wirtualny przewodnik samodzielnie wykonam dziewięćdziesiąt procent pracy, ile ktoś musi nade mną czuwać. Kurwa się rozpisał znowu. Dawaj, kurwa, gościu, nie mam czasu, inwestować chcę. Chcę ich orać, kurwa, jak pole normalnie. Yy, dobra, jakie aktywa chciałbyś zobaczyć w swoim portfelu inwestycyjnym? Tylko akcje, tylko waluty, tylko kryptowaluty, tylko zasoby, bez różnicy. Bez różnicy. Ile czasu możesz poświęcić programowi bez narażania swoich osobistych spraw? Ja pierdolę, jak oni to poety-, poetycko ujęli. Bez narażania swoich osobistych spraw. <clears throat> Od godziny do sześciu godzin. Nie więcej niż jedna godzina. Ile jest wymagane? A chuj, dawaj, ile jest wymagane? W twoim kraju wypłata jest dostępna tylko w trzech walutach. Aha, ile jest wymagane, czyli jakby stwierdzenie, a nie że zapytanie. W jakiej walucie otrzymasz zysk? Złoty, euro, dolary. Kurwa, dawaj zielone. Albo nie, P L N-y, bo to mocna waluta ostatnio. <clears throat> No. I ostatnie pytanie. Co najbardziej przyciągnęło cię do robota Tesla X? <laughs> Eee, nowe funkcje, nie muszę pracować, dobre zarobki. A gdzie jest opcja oranie oszustów? Ej, ja, ja chcę opcję oranie oszustów, bo mnie przyciągnęła, przyciągnęła możliwość zaorania oszustów. Kurwa, nie ma takiej, no niesprawiedliwe, dobra. Eee, nie muszę pracować, tak, jestem leniwym chujem. I elo. Dobra, wielkie dzięki, twój pierwszy zysk jest już za... za rogiem. Pisz swoje dane w pola poniżej, odbierz telefon od swojego asystenta, ja zacznę dla ciebie pracować, przynosząc od dwóch i pół tysiąca euro tygodniowo. Kurwa, dobre obietnice, muszę sobie zapamiętać. Kurwa, nie, screena sobie zrobię. Screena sobie zrobię normalnie, kurwa, ja im to pokażę później. <clears throat> Dobra. Imię. Hmm, kto by tu był? E, czekaj, czekaj, czekaj. A może bo... A, już wiem. Bogdan. Bonner. <laughs> Egzorcysta. <laughs> Mhm. Biedrona. Mhm. K P N. Dobra, mamy. I rejestracja. trzy, dwa, jeden, zero, minus jeden, minus dwa i tak dalej. Pyk. Nie teraz. No, no i co dalej? No dawaj Tesla X, kurwa, handlować chcę, nie? No. Dziękuję, twoje zgłoszenie zostało zaakceptowane. Jej! Ej, co, od nowa? Ej, kurwa, nie chcę od nowa. Chyba że na jakieś inne dane się zarejestruję. A nie, chuj. Jebać ich, nie chce mi się.